Cześć dzieciaki, w ramach akcji od strażaków dla dzieciaków e, z okazji Dnia Dziecka, który jest najważniejszym waszym świętem, w takim drobnym prezencie chcemy przeczytać wam kilka bajek i wierszy, żebyście dobrze o nas myśleli, żebyście nas wspominali, żebyście cieszyli się każdym dniem. Piękna i bestia. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami stał sobie zamek o strzelistych wieżach. Na zamku panował książę, o którym mówiono, że ma serce z kamienia. Książę lubił się bawić i spełniać swoje zachcianki, ale nigdy nie myślał o innych. Trudno by znaleźć osobę, której by pomógł, choć posiadał wielką fortunę. Pewnej zimowej nocy do bram pałacu zapukał odziany w łachmany starzec. Panie miłościwy, rzekł, zlituj się nad moją biedą, wpuść do swojego zamku, pozwól się ogrzać. Od trzech dni i trzech nocy tułam się, szukając schronienia. Idź precz, przybłędo, wykrzyknął książę. I obym cię tu więcej nie widział. O tajemnico ludzkich spotkań starzec okazał się potężnym czarnoksiężnikiem przebranym za przybłędę. Tej samej nocy, sobie tylko znanym sposobem, czarnoksiężnik pojawił się na zamku i rzucił klątwę na księcia, przemieniając go w budzącą grozę bestię. Spójrz na te pięć róż, powiedział czarnoksiężnik, symbolizują pięć lat nadziei. Jeśli w ciągu pięciu lat zdołasz przemienić swoje serce na tyle, by rozkochać młodą dziewczynę w swej dobroci, wtedy klątwa pryśnie. Jak ci się nie uda, pozostaniesz szkaradną bestią. Książę przemienił się nie do poznania, ale nie tylko z wyglądu. Równie szpetna się stała się jego twarz, równie piękne zdawało się stać jego serce. Zamek o strzelistych wieżach przemienił się w przystań dla potrzebujących. Kto tylko szukał schronienia, mógł się w nim ogrzać i posilić. Książę nakazał swojej służbie ugościć każdego, jednak on sam pozostawał wiecznie w ukryciu. Pewnego zimowego dnia w gościnę do księcia trafił kupiec z odległych krajów. Rankiem po nocy spędzonej na zamku przechadzał się po ogrodzie. Zachwycony widokiem kwitnącego krzewu róży zerwał jeden z kwiatów, obiecując sobie, że da go w prezencie swojej ukochanej córce. Nagle tuż obok niego pojawiła się pełna gniewu bestia. Jakim prawem zerwałeś te róże? Huknęła. Zginiesz za to, coś uczynił. Zginę z powodu róży? To miał być prezent dla mojej córki, tłumaczył przerażony kupiec. Dla twojej córki? Zastanowiła się bestia. Jeśli masz córkę, to daruję ci twój przestępczy czyn, pod warunkiem jednak, że mi, go tu, że mi ją tu przyślesz. Dostaniesz ode mnie chyżego rumaka, który zna prowadzące do zamku drogi. Na nim ma przyjechać do mnie twoja córka. W przeciwnym razie biada ci. Odnajdę was, a wasze dni będą policzone.
Kupiec bez słowa dosiadł konia i pognał w swoje strony. W domu czekała na niego córka. Co ci jest, drogi ojcze? Zaniepokoiła się dziewczyna. Na twojej twarzy odczytuję strapienie. Czyżby nie powiodły się twoje przedsięwzięcia? Kupiec opowiedział córce o spotkaniu z bestią, na koniec westchnął i dodał. Nie wiem, co mam teraz począć. Przecież nie oddam cię w ręce potwora. Nie martw się, ojcze, wykrzyknęła z zapałem dziewczyna. Pojadę do bestii, nie boję się jej stawić czoła. Zresztą intuicja podszeptuje mi, że nie uczyni nic złego. Następnego dnia dziewczyna dosiadła rumaka i dała się ponieść do zamku o strzelistych wieżach. Bestia wypatrywała jej przybycia z okien swojej komnaty. Kiedy ujrzała cwałującą na koniu jeźdźczynię, wybiegła przed bramę i złożyła jej głęboki pokłon. Pozwól, piękna pani, że ugoszczę cię w moim domu. Wiem, że mój wygląd może cię przerażać, ale nie obawiaj się. Otoczę cię miłością i opieką. Dziewczyna zamieszkała na zamku, miotały nią sprzeczne uczucia. Z jednej strony stała, została przymuszona do nowego życia, z drugiej bestia dotrzymała słowa. Była dla niej czuła i troskliwa. Czyniła co tylko umiała, by przemienić jej niewolę w przyjemność. Dni upływały na przechadzkach po parku, jeździe konnej, wyprawach łódką po jeziorze. Pomimo odstraszającego wyglądu, bestia okazała się delikatnym kompanem i ciekawym rozmówcą. Dziewczyna toczyła z nim tak ożywione dyskusje, że zapominała zarówno o jej wyglądzie, jak i o swojej niedoli. Zdarzało się jednak, że bestia przerywała najciekawszą rozmowę i pytała: kochasz mnie? Czy zostaniesz moją żoną? Wtedy dziewczyna milkła. Przypominała sobie o swojej niedoli, ogarniała ją tęsknota za ojcem i domem rodzinnym. Dlaczego jesteś taka smutna? Pytała bestia. Czego ci brakuje do szczęścia? Myślę o ojcu, który pewnie zamartwia się moją nieobecnością. Bestia pochmurniała, rozumiejąc pragnienie dziewczyny, a jednocześnie nie, mogą nie mogąc pogodzić się z myślą o rozłące. Jednak smutek ukochanej nie dawał jej spokoju. Pewnego dnia, kiedy nastała zima, powiedziała: Jesteś wolna, jedź w odwiedziny do swojego ojca. Dam ci najszybszego rumaka z mojej stajni i magiczne zwierciadło. Gdy w nie spojrzysz, zobaczysz ten pałac i mnie, który będę ciebie wyczekiwał. Dziękuję, ucieszyła się dziewczyna i ucałowała bestię. Obiecuję, że za parę dni wrócę. Bestia odprowadziła dziewczynę do granic swojej posiadłości. Pamiętaj, zawołała na odchodne, bez ciebie nie będę umiał żyć. Wróć szybko, inaczej pogłębię się w rozpaczy. Dziewczyna nie słuchała. Pędziła przed siebie, myślami była już daleko, w rodzinnym domu przy swoim ukochanym ojcu.
Kupiec nie mógł uwierzyć w spotykające go szczęście. Jednak wróciłaś. Udało ci się wyrwać ze szponów bestii. Och, córeczko, taki jestem szczęśliwy, powiedział mocno przytulając swoje ukochane dziecko. W domu kupca zapanowała wielka radość. Drzwi nie zamykały się od natłoku znajomych i przyjaciół. Dni mijały w szczęściu, a szczęśliwi czasu nie liczą. Dziewczyna nawet nie pomyślała, żeby rzucić okiem w czarodziejskie zwierciadło. A już upłynęły dwa tygodnie od jej powrotu. Pewnego dnia ojciec, chcąc sprawdzić swoją fryzurę przed balem, spojrzała w lustro i zamarła. Ujrzała bestię leżącą bez życia przed swoim zamkiem. Wróciły jej wspomnienia. Nie dotrzymałam słowa, wykrzyknęła. Bestia umrze z rozpaczy, jeśli tu zostanę. Rozgorączkowana dziewczyna pobiegła do stajni, jak stała w balowej sukni, dosiadła rumaka i pognała do pałacu bestii. Szybciej, koniku, prędzej, prędzej, pędź do swojego pana, wołała, strzelając z bata, by popędzić rumaka do galopu. Dotarła wreszcie do pałacu. Gdzie jesteś, bestio? Wołała, biegając po wszystkich zakątkach parku. Wreszcie ujrzała leżącą na śniegu sylwetkę. Nie budziła grozy, a jedynie współczucie i miłość. Nie umieraj, szepnęła dziewczyna, obejmując rękami głowę bestii. Wiem, że cię zawiodłam, ale teraz jestem przy tobie i już nie odejdę. Łzy spływały z oczu dziewczyny na zamknięte powieki bestii. Nagle powieki się uniosły, drgnęły zaciśnięte wargi. Kochasz mnie? Czy zostaniesz moją żoną? Tym razem słowa bestii nie wywołały niechęci w sercu dziewczyny. Ogarnęło ją niezmierne, nieznane dotąd uczucie. Pochyliła się i ucałowała bestię. Wtedy zdarzyło się coś niezwykłego. Dzika postać bestii przemieniła się w szlachetnie wyglądającego młodzieńca. Co się stało? Wykrzyknęła dziewczyna. Kim ty właściwie jesteś? Jestem księciem. Twoja miłość uwolniła mnie od rzuconej niegdyś klątwy. Wkrótce na zamku o strzelistych wieżach wyprawiono huczne wesele. Uroczystościom przewodniczył ojciec panny młodej, który błogosławił młodożeńcom, życząc im, aby mieli dużo szczęścia, dużo dzieci, żyli długo i szczęśliwie.
Kopciuszek. Pewien wdowiec miał piękną i mądrą córkę, którą kochał nad życie, ale powtórnie się ożenił. A macocha nie znosiła biednej dziewczyny. Wyznaczała jej najtrudniejsze prace, nie pozwalała odpoczywać, a na ubranie przeznaczała stare szmaty. Ojciec patrzył na to ze smutkiem. Niestety, wkrótce po nieszczęsnym ożenku zmarł ze zgryzoty.
Córka została w domu macochy. Pracowała od świtu do nocy, ale mimo to nie było dla niej nawet łóżka, a przybrane siostry nie pozwalały jej myć się w ciepłej wodzie. Przez całe tygodnie chodziła brudna od sadzy i dlatego zła macocha przezwała ją Kopciuszkiem. Pewnego dnia posłańcy ogłosili, że na zamku odbędzie się wielki bal. Książę szuka bowiem żony, którą ma nadzieję poznać wśród pięknych panien przybyłych na tańce. Trzy dni przed balem córki macochy, a i ona sama, zaczęły szykować się i stroić. Wyciągnęły z szaf swoje odświętne suknie i ozdoby, a nawet zamówiły w mieście fryzjera. W dzień balu macocha wezwała do siebie Kopciuszka i rzekła: Musisz posprzątać cały dom, a kiedy już będzie czysto, czeka cię specjalne zadanie. W komórce znajdziesz mak zmieszany z piaskiem. Do rana masz wybrać ziarenka piasku, a jeśli w makowniku coś zazgrzyta mi pod zębem, ukarzę cię rózgami. I razem z córkami pojechała bawić się do zamku. Nie opuszczała jej nadzieja, że któraś z nich zostanie wybranką księcia. Co miał zrobić biedny Kopciuszek? Dziewczyna usiadła nad makiem, jeszcze raz spojrzała na kopczyk i z jej oczu popłynęły łzy. Przecież nikt nie oddzieli ziaren piasku od maku. Nikt. W oknie pojawił się wróbelek, potem drugi. Po chwili było ich kilka, a po pięciu minutach w komórce zaroiło się od małych ptaszków, które zaczęły wybierać z maku ziarna piasku. Raz i dwa i było po robocie. Jak wam dziękować, wróbelki, szepnęła dziewczyna. Wtedy drzwi komórki otworzyły się z lekkim skrzypnięciem i stanęła w nich kobieta w eleganckim kapeluszu. Zaskoczony Kopciuszek zerwał się na równe nogi. Kim jesteś? Dobrą wróżką, uśmiechnęła się nieznajoma. Chcę, byś pojechała na bal do księcia. Wykonała ruch magiczną różdżką i nagle w jej dłoniach pojawiła się balowa suknia, pantofelki i ozdoby. Przymierz, powiedziała wróżka. Suknia leżała idealnie, jakby była szyta specjalnie dla Kopciuszka. Dziewczyna spojrzała w lustro. Gdzie się podziała tamta brudna i zaniedbana sierota? Teraz była piękną panną, która jechała na bal do księcia. Wróżka wyczarowała także karocę zaprzężoną w parę śnieżno-białych koni i Kopciuszek mógł wyruszyć do zamku. Pamiętaj, że mój czar traci moc o północy, ostrzegła wróżka. Bal był wspaniały. Pary wirowały w tańcu, a świece migotały płomieniami. Książę przez cały wieczór tańczył tylko z Kopciuszkiem, a macocha i jej dwie brzydkie córki były wściekłe. Zegar wybił północ. Ach, pisnęła dziewczyna i rzuciła się do wyjścia. Kopciuszek zniknął, zostawiając na schodach złocisty balowy pantofelek.
Książę rozkazał szambelanowi jak najszybciej odnaleźć zaginioną piękność. Posłańcy zachodzili do każdego domu i prosili o przymierzenie bucika każdą dziewczynę. Niestety, nie pasował na żadną z nich. Szambelan trafił także do domu, w którym mieszkała zła macocha. W jednej chwili stanęły przed nim jej obie córki. Mierzyły pantofelek i mierzyły, ale na jedną był za ciasny, a drugiej spadał ze stopy. Szambelan westchnął. Cóż, tym razem nie udało się wypełnić woli księcia. Książęcy posłaniec już miał wsiąść do powozu, gdy zobaczył, że po podwórzu krząta się jakaś dziewczyna. A któż to? Zapytał. Posługaczka. Macocha wzgardliwie machnęła ręką. Ale szambelan nie dał się zbyć. Rozkazał, by również posługaczka przymierzyła pantofelek. A kiedy Kopciuszek założył bucik, okazało się, że pasuje jak ulał. Nie było wątpliwości. To właśnie ta dziewczyna była ukochaną księcia. Wkrótce odbyło się wesele, które trwało siedem dni i siedem nocy. A potem młodą parę czekało długie i szczęśliwe życie, jak w prawdziwej bajce.
Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuczka, czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuczek jak pol, polny konik i galanterią zdjął melonik. I powiedział: wstań Biedroneczko, wejdź Biedroneczko, przyjdź na słoneczko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała i wieczorem ślub już brała z muchomorkiem, bo od środka aż po brzegi miała wspaniałe wielkie piegi. Skąd nauka jest dla żuka, żuk na żuka żuka szuka.
Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy, a czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów.
W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie, a tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się jeszcze w nich mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem, jak się wytężał, to nie udźwignął taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli jak żółw ociężale ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręcił się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd, na wprost, po torze, po torze, po torze przez most. Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka to. Tak to to, tak to to, tak to to, tak to to. Gładko tak, lekko tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, a co to, co, co to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka. Tak to to, tak to to, tak to to.
Na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli, gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź na mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście jaka krewka? Zapa- zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler.
Kochane dzieciaki, życzymy Wam dużo zdrowia i szczęścia.
Uśmiechu na twarzy.
Codziennie słońca.
Wielu przygód.
Dużo radości.
Od strażaków dla dzieciaków!
Od strażaków dla dzieciaków!